Siema, siema, witam wszystkich z tej strony Agro Vlog. Jedziemy w sumie razem na siew pszenżyta. E, mamy w sumie dziesiątego października, czyli dzień po moich urodzinach. Dzięki, dzięki, nie trzeba było. <laughs> Nie no. Wczoraj żech po, pofajrował fajnie, spokojnie, z rodzinką, a dzisiaj wiadomo, jest. Dzień przeleci tak, a robota nie bez zrobioną, więc nie ma co się opierniczać i no czarurować. Obejrzymy, czy w ogóle be mokro, bo kurde, ostatnio zech to talerzował trochę ta, te rogi i w ogóle przysniki, żeby takich bruzdów nie było. Kurde, normalnie siedział ni. Trzysetka siedziała konkretnie, więc miał co, miał co robić, ale teraz jakoś dwa dni przeschło, trochę wczoraj do południa padało, a potem już tak trochę przeszło, więc zobaczymy. Na razie tu jest w sumie wyższy punkt niż tam, tam jest trochę niżej, tam widać nawet ziemia taką trochę ciemniejszą i nie wiadomo, może nie dojadam, może trochę w lufcie. Kolejne, no cóż zrobić. A bo po trzeciego jest nie w sumie tak późno, bo do dziesiątego października to my tak przeważnie siali. W sumie dużo osób, osób sieje teraz. W sumie pogoda jest zajebistą, słoneczko, klima działa, bo jednak się wyłazi z tego traktora, coś do, gludnąć tym, to w krótkim rękawku zaraz będzie chorzy. W długim bez, bez klimy to tu jest za gorko, bo wiadomo, szyby, szyby ten yy, nagrzewają, no ciśnie słońce z każdej strony jak umie. Tak było. No i w sumie z orki, kurde, co? Co ja mam z tym w sumie? Drugi no w sumie, no bo w sumie ty. <laughs> Nie no, e, z orki jeszcze będzie film na pewno jakiś wleci. A może i nawet wleci ze sześćdziesiątki z Perkinsa, jak, bo my odczepili tego od pługa, tamten w talerzówce, a jeszcze obornik będziemy tam trzy rozrzutniki, cztery wywo-, wywozić. I to może coś by się nagrało, albo z tego, albo z tamtego. <clears throat> Czemu nie? Zaś będzie coś innego niż ciągle to samo. Kamerka ładnie widać.
Około takie trzy hektary tu je dobre do siunią, więc ojciec zaraz przyjedzie z przyczepką ze zbożem. Na kanzek nie wziął na, na tył, bo to w sumie nie je, to jak ciężar jak pierun. Wiadomo, traktor huśce, wszystko to chodzi. A trzeba było jakoś dojechać, to po co to było tak ciążyć na tych ciągłach i w ogóle na tym traktorze, jak normalnie się tak też dał, żeby podskoczyć. Naładowali my tam kilka worków, kilkanaście w sumie, że będzie co siąć. No coraz te dni są krótsze, także na początku gadał, wszystko fajnie, ty budzisz się zajebiście, a o siódmej już ćma, jakby ktoś wyłączył światło i nie idzie nic, no to weź tu jeszcze zorób krowy, wszystko to nie, nie idzie tak naród wszystkiego, nie? Bez to, że dzisiaj się wybrał, sobie to tu ogarnąć, bo to w sumie takie jedno z tych największych polów, co mamy. Dla niektórych to jest dużo, dla niektórych to jest mało, wiadomo, no. Każdy się cieszy tym, co, tym, co ma, po prostu. Trzydziestka chodzi ogólnie. Trzydziestka jest zrobiona. Kurde, muszę wam w ogóle nagrać film, jak ona teraz bije. Założył, jak nowy zegar my założyli. E, nowy zegar my założyli. Jak ona teraz bije ciśnienie, bo tam był kiedyś taki choćby bączek, zamiast filtr oleju taki odkręcanie, tam było takie sito, no. Ci co wiem, to wiem, co to jest ten bączek. I to przez niego też jakieś tam bary uciekały, ni? Że on nie pokazywał ten zegar do porządku tak jak miał. Kurde, teraz my to wszystko skupacyli tym. Ej, sześć bar na wolnych obrotach wali, ni? No tak pięć i pół, jak już richtig takie małe. Ale ja w szoku. Się z tego nie rozdupi, jak tak pojedzie. Bo źle, nie no, rozdupi, nie rozdupi, ale no. Jest konkret, na razie nic się nie dzieje, wszystko na nowych częściach porobione. Zobaczymy jak baje. Znaczniki, a po co znaczniki? Nie są mi potrzebne, kurde. Na oko się jedzie. Nie no, mniej więcej wiem, że to było trzy metry cały zestaw, to traktor ma niewiele mani, no, no. To się od, załóżmy odsuna przednim kołem te dwadzieścia centów od zasiewu i wyłazi prawie że na zero. No lekko idzie na przykład dosiąść na, na to, bo ten jednak lepiej dosiąść niż zostawić, nie wiem, jakiś pasek.
Ale jakoś nigdy tak w sumie nie preferował z tymi znacznikoma jeździć, bo to w tym silniku to chyba trzeba i tak chyba ręcznie jakoś zmieniać, bo pieron wie. Szczerze mówiąc, że ani tego nigdy nie od... nie ściągnął. Ja Rozek to ściągnął nasz pas, ze chciał widzieć, jak to działa. A za modu. I jakoś od tamtej pory mi się to wstydziło i nigdy, <laughs> nigdy ze tym nie jeździł. Tak mnie nauczył ojciec, żeby jeździć na te dwadzieścia plus minus te dwadzieścia centów, możesz jechać albo mniej, albo więcej, ale to jest twoja odpowiedzialność, jak nie będę dosione, to dostaniesz zjebano. I tak się nauczył, że trzeba trzymać dystans, wiadomo, wszystko trzeba trzymać na dystansie, ale, ale idzie, nie powiem, że nic. Tra koleje się robią, kurde, ten agregat nie rozwalił tego, bo to jak mógł, bo albo za wartko, albo za, za miękko na tym polu, te koleje są takie głębokie, a jak spuszczę go, to mi ziemia wletuje, aż na przekładnia, więc za bardzo nie chcę cudować. Kurde, że tu ja już ostatnio tak chciał, tak się zapomniał, jak w sumie kilka przejazdów i zaglądał w kamera, ej kurde, ja już tam światełka widzę, ni normalnie świeciło, bo to już nie było prawie że nic. Ja potem jeszcze raz musiał potem jechać, bo to jest pora dmuchać na zimne. Tak jest. Ty, no rzeczywiście jest kurde zimno, znaczy ciepło. dwadzieścia dwa stopnie. Myślę, że będzie okej. Na taką właśnie pora jak teraz to jest spoko, tak klimat pieruny się wydaje, znaczy wtedy też jak przy prasowaniu, ale teraz to jest okej, bo nie ma takiej, że dziewiętnaście stopni i różnica temperatury, no ustawiasz się tutaj, nie wiem, dwadzieścia stopni, na dworze mu te piętnaście, to też dochodzi do dwudziestu w sumie, bo jak w słońcu w fajnym, fajnym placu to jest fajnie. I tak to jest. Muzyczka, muzyczka graj. I co, to ja się z wami pana żegnał. Na dzień dzisiejszy tyle we vlogu wam do powiedzenia. Bo ja mam co robić, jak widzicie, no jest trochę tego. I będę w kontakcie. Znowu się do was odezwę, jak wrzucę filmik. Więc trzymajcie się i cześć.